Cześć, witajcie na moim kanale. Z tej strony Marcin z kanału Klocki w Obiektywie. Dzisiaj sobie zobaczymy taki mały holik zakupowy, który sobie ostatnimi czasy sprawiłem. Także najpierw czołówka i za chwilę pokażę Wam, co sobie zakupiłem. Dobra, pierwszym zestawem, który sobie kupiłem, jest to zestaw LEGO City, numer katalogowy 60150. Jest to food truck z pizzą. Jeżeli chodzi o tego food trucka, to już była recenzja na moim kanale, pojawi się tutaj gdzieś odnośnik do tego. Ja sobie natomiast zakupiłem drugi zestaw, gdzie będę sobie chciał rozbudować w przyszłości albo jakąś fajną pizzerię z wozami, które będą rozwozić ją, bądź na przykład mam też pomysł na wybudowanie dodatkowo do tego samochodu przyczepki, a także chciałbym sobie na przykład ten samochód przedłużyć trochę. Dlatego kupiłem sobie drugi zestaw i niebawem pojawi się na moim kanale taki mały mocek. Dobra, kolejnymi zestawami, które sobie zakupiłem, jest to mianowicie kolejny zestaw z LEGO City, numer katalogowy 60181 i jest to traktor leśny. Zestaw ten zakupiłem sobie mianowicie w trzech sztukach i także chcę sobie tutaj zrobić mini makietkę, gdzie będę miał różnego rodzaju właśnie pojazdy, które będą ciężko pracowały w lesie i wycinały drzewa. Odłóżmy sobie to na bok i kolejny zestaw, jaki sobie zakupiłem, jest to kolejny z LEGO City, numer katalogowy 60148 i jest to wyścigowy zespół quadowy. Także bardzo fajny zestaw, kupiłem go jakoś chyba w promocji za niecałe 30 zł, także okazyjnie. Kolejnym zestawem, który sobie w ostatnim czasie zakupiłem, a Wy widzieliście już jego recenzję, jest ona tutaj. Jest to zestaw także z LEGO City, numer katalogowy 60231, jest to terenówka Komendantki Straży Pożarnej. Recenzja oczywiście jest tutaj na moim kanale. Następnym zestawem, który sobie także kupiłem jakoś w promocji za paręnaście złotych, jest to zestaw startowy LEGO City i Straż Przybrzeżna. Numer katalogowy 601 63. Myślę sobie, czy by sobie nie kupić jeszcze może z jeden albo ze dwa z tej serii zestawy, aby w przyszłości zrobić jakiegoś moca plażowego i tam sobie na przykład te pojazdy umieścić. Nie wiem, zobaczę jeszcze, pomyślę nad tym.
Dobra, kolejnym zestawem, który sobie zakupiłem w ostatnim czasie, jest to seria LEGO Creator, mianowicie numer katalogowy 310 67 i jest to zestaw, który się nazywa Wakacje na basenie. Bardzo fajny zestaw, także go udało mi się kupić w jakiejś fajnej cenie. Kilka mamy tutaj fajnych elementów, poza tym zawsze mamy kolejny budynek do swojego miasta. I ostatnim zestawem, który sobie zakupiłem, a Wy także widzieliście już jego recenzję, jest ona tutaj gdzieś na kanale. Jest to nowość na drugie półrocze 2019 roku, numer katalogowy 310 95 i jest to zestaw serii LEGO Creator Karuzela w Wesołym Miasteczku. Niebawem pokażę Wam te dwie dodatkowe budowle na osobnym filmiku, jak prezentują się i wtedy zobaczymy, która jest fajniejsza. I tak właśnie prezentuje się, moi drodzy, ostatni mój haul zakupowy, który sobie zakupiłem. Powiem Wam, że mam w planach kolejne zestawy. Posiadam bardzo duże zestawy, które chciałbym w przyszłości recenzować, także potrzebuję na to trochę czasu. A teraz póki co napiszcie mi z tych zestawów, co byście chcieli zobaczyć. Oczywiście oprócz tych dwóch, bo one już są. Przy okazji chciałem podziękować za przekroczenie dla mnie póki co magicznej bariery 100 subskrypcji i mam nadzieję, że niedługo będzie kolejna, kolejna, kolejna i kolejna setka. Także bardzo wszystkim Wam dziękuję za oglądanie mojego kanału. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. I cóż, to było na tyle. Widzimy się niebawem. Cześć, pozdrawiam wszystkich.